Siemaneczko, z tej strony Maciej, mamy poniedziałek 8 kwietnia, koło godziny 10. W dzisiejszym filmiku zobaczycie kolejne szukanie drenarek i ich przepychanie. Pewnie pamiętacie, jak Boguś się tutaj utopił z pługiem i tak się zakopał, że nie mogliśmy go wyciągnąć za pomocą naszego ciągnika, tylko musiał przyjechać też sąsiad. No i zobaczcie, dochodzimy do takiego miejsca. Wczoraj mieliśmy około 30 stopni ciepła, pogoda jest coraz piękniejsza, idealna pod sadzenie ziemniaków. Tutaj ta działka będzie właśnie przeznaczona na ziemniaki. No i zobaczcie, na pewno widzicie, jak jest fajnie, sucho wszędzie dookoła. Na pewno to widzicie na filmie. I zobaczcie, tutaj sucho, sucho, sucho i zobaczcie, jaka tutaj jest mokra ziemia. Jest tu bagno, bajorko. Ostatnio jak z Kamilem byliśmy na służbie, to Boguś, jak widzicie, tu macie już pouprawiane, przygotowane pod ziemniaki. Żeby ta ziemia, jak to powiem, żeby ona się ogrzewała, żeby też nie traciła wilgoci. Zostało to uprawione przez Bogusia. Jest to taki jeden z zabiegów tutaj przed sadzeniem ziemniaków, żeby pierwsze co spulchnić mega tą ziemię. Ziemniak bardzo lubi pulchną ziemię i wygrzaną ziemię, dlatego się uprawia nawet dwa razy, dlatego zostało to uprawione i przygotowane, żeby przerwać też te parowanie wody po orce. A potem dzisiaj miały trafić tutaj nawozy, no i kolejne uprawianie już przed sadzeniem ziemniaka. No i zobaczcie, tu jest jeszcze, być może do wczoraj była tu jakaś kałuża, zobaczcie, jest tu mega mokro. No i co, tutaj no nie jest w stanie wjechać, tak? Jeżeli się zakopał tutaj z lekkim agregatem uprawowym, no to podczas sadzenia też tutaj się zakopiemy. No i stwierdzicie, że, no i sami stwierdzicie, że no nie powinno być tak, tak? Że są ciepłe dni, jest mega ciepła pogoda, a jest woda na polu, gdzie poziom wód wszędzie spadł. Tam widzicie u sąsiada jest jeszcze woda. Także też to być może jest związane z zapchanym gdzieś tutaj odcinkiem melioracji. Być może jeszcze jego tutaj pole chwyta i dzięki temu, że znajdziemy, to też udrożnimy nie tylko u siebie, ale gdzieś też u sąsiada. Gdzieś ta woda zacznie ruszyć, gdzieś ta woda ruszy, no i zacznie się automatycznie jakby obsychać teren także u sąsiada. No i co, chciałem wam pokazać, że Mamy znowu tutaj kolejny problem na kolejnym polu. No i znowu wykonujemy te zabiegi drenażu pól. No i mało tego, te tutaj pole podlega pod spółkę wodną, także płaci się dosyć wysokie pieniądze, żeby rowy i ta melioracja była utrzymana. Nie wiem, czy to należy do ich kompetencji oczyszczanie, jeszcze tutaj dokładnie tego nie wiemy. No ale Bogusz już tutaj ten problem zgłaszał od miesiąca. No nie są wykonywane żadne ruchy, dlatego tutaj no mówi, że walczymy dzisiaj z tym od rana, bo trzeba sadzić te ziemniaki. No i jesteśmy, szukamy tych drenarek. No i co, mamy pierwszy sukces. Zobaczcie, że nie mamy mapek, nie mamy nic. No i co? I mamy pierwszą znalezioną drenarkę za pierwszym strzałem, nie tak jak to było w domu. No i zobaczcie, pokażę wam właśnie objaw, że jest wysokie ciśnienie, tak? Że ta woda chciałaby gdzieś pójść, a nie może. A nie może. Bo jest gdzieś odcinek zapchany tutaj. Kurczę, już nie widzicie, bo woda naszła, nie? Może nie. Nie jesteście w stanie tutaj zobaczyć. Akurat zobaczcie, trzy szerokości łyżki. Udało się trafić. No tu jest ten komfort taki, że na słabszych tutaj warunkach glebowych, na słabych klasach ziemi, no to znajdziecie od razu na jakichś piaskach, nie? Bo będzie od razu widoczne takie przebarwienie gleby. Jak jest dobra klasa gleby, no to nie jesteście w stanie tak łatwo znaleźć jak na glebach słabych. Tu jest klasa, nie wiem, żeby was nie skłamać, koło piątej klasy. Ten odcinek to tutaj na pewno jest piąta klasa, także nie jest to ciężko znaleźć różnicę w przekroju gleby, żeby znaleźć drenarkę. Czym się to objawia? Jak na ogół macie piach na całości, na różnej głębokości, no to tam, gdzie idzie drenarka, jest zazwyczaj struktura takiej jakby lepszej gleby, tak? Jest bardziej gliniana, bardziej taka gleba żyzna. Odkryliśmy tutaj tą drenarkę i nie będziemy tutaj nic robić. Szukamy kolejnego odcinka. Tutaj zobaczcie, Boguś nie czeka, aż sobie materiały tutaj będziemy nagrywać, tylko działa, działa. I ja też tutaj nie będę za dużo tutaj przyciągał tego materiału, tylko za chwilę też zaczniemy tutaj kopać tym szpadelkiem, szukać tego wszystkiego. Mamy też przygotowany drut. No i co, materiał nagrywam. Co? Nie ma?
No widzicie, Boguś już się denerwuje. No wszyscy się denerwujemy, tak? Jest termin, a terminu trzeba się trzymać, tak? Jest już ciepło. Ziemniaki mogłyby pójść w ziemię, a mamy taki tutaj kolejny problem. No ten materiał nagrywam, bo nie ma takich materiałów, a chyba Was bardzo zaciekawił. Spotkałem się z wieloma komentarzami, nawet prywatnie, gdzie ludzie mi mówili, czy zaczepili, że nawet niektórzy pierwszy raz coś takiego widzieli, pierwszy raz o czymś takim słyszeli, dlatego materiał taki kolejny dla Was wleci. Jest tutaj zakończenie tego druta w postaci takiej spirali na średnicę mniej więcej drenażu, sączka, żeby swobodnie sobie mogła ta końcówka przejść. Jest to tutaj ostre zakończenie, żeby mogło się nawinąć. Zazwyczaj są to korzenie różnych roślin. A dlaczego korzenie różnych roślin? Rzepak jest taką odmianą rośliny, która wypuszcza bardzo głęboko korzenie, szczególnie gdy są warunki bardzo suche, pustynne. Roślina jest na tyle inteligentna, że za potrzebą wody, za potrzebą składników jest w stanie bardzo nisko, bardzo głęboko wypuścić korzenie. Tutaj widzicie, że ta drenarka nie jest dość głęboko, żeby was nie skłamać. Ona na tym polu znajduje się na wysokości, słuchajcie, około, tutaj mamy 90, może 120 cm, tak? 120 cm, tam koło domu mieliśmy na głębokości około 160-180. Także tak to wygląda. No i sobie tutaj podejdziemy do Bogusia i za chwilę wam pokażę, jak znaleźć tą różnicę w glebie, żeby mniej więcej podejrzewać, gdzie może być ta drenarka. A, i dlaczego tutaj nie wsadzimy tego druta, dlaczego nie zaczniemy tutaj czyścić tej drenarki? Nie zrobimy tego z tego względu, że <clears throat> jak widzicie, ciśnienie wody tutaj cały czas jest duże. Także jeszcze jak odkryjemy, jak zaczniemy czyścić, to może nas tutaj zalać. Mamy różne druty, mamy krótkie odcinki 5-metrowe, mamy też odcinki 20-metrowe. Wiadomo, że takie odcinki 100-metrowe czy tam więcej, no to nie bylibyście w stanie przekręcić takim drutem, no bo obsługuje się ten drut za pomocą dwóch osób. Jedna osoba jakby wkłada odcinek początkowy przy drenarce, żeby jej nie uszkodzić, bo to one są chyba ceramiczne, czy tam inaczej mówiąc, jest to wypalana glina, trzeba uważać przy wkładaniu, a druga osoba na samym końcu tego druta po prostu go skręca, tak żeby był ten ruch obrotowy, żeby te roślinności mogły się nawijać.
Boguś tutaj zasypuje. Prawdopodobnie jest znaleziona. Jeśli się nie mylę, ja tutaj już widzę tą różnicę w glebie. Za chwilę tutaj potwierdzimy. Może odkryję ją za pomocą szpadla. Kurczę, nie zabrałem kamerki GoPro, wszystko nagrywam za pomocą telefonu, ale zobaczymy. O, jest chyba tutaj. Ładnie wam to jeszcze oczyszczę. Nie wiem, czy to widzicie, widzicie? O, tutaj wam zaznaczę. Tak i tak. I tu prawdopodobnie idzie ten drenaż, idzie rurka. Tu jest gleba jednolita, tutaj jest widać przebarwienie takie czarne. Dlatego to za chwilę sobie odkopiemy. No i zobaczycie, czy się nie myliłem. A ja na chwilę się z wami tutaj rozłączam. Będę sygnalizował, kiedy otworzyć łyżkę, kiedy zamknąć, kiedy podnosić, kiedy Boguś będzie się tutaj wbijał w tą glebę, żeby po prostu tutaj też tego czołowego nie poniszczyć, nie połamać. Dobra, widzimy się za chwilę, zobaczycie, czy udało nam się znaleźć. Dobra, jesteśmy 15 minut później. Już wam pokazuję, co się udało ustalić. Jest woda. Także kolejny trafiony, zatopiony. Zobaczcie, tutaj nie macie wody, także jesteście sobie w stanie zobaczyć, jak to wygląda. Także na tym odcinku gdzieś musi być zapchane. Na tym odcinku musi gdzieś być zapchane, bo nie ma tutaj wody. Jeszcze wam pokażę. O. Tak tutaj widać ciemna gleba, a tu wszędzie glina. Dobra, pokaż, jak wyjmujesz to. To co na tym odcinku między tymi, między otworami byłoby może zapchane?
Najpierw czyścimy przecież odpływ, nie?
No.
Będziemy drut wkładać, a nie dopływ.
Coś sączy delikatnie. Może odkopać więcej, żeby nie ten, jak tak sztywno są. Dodatkową. To trzymaj mi telefon, ja odkopię, żebyś się nie męczył. Daj.
Dwie powinno być.
Co? To daj.
No dwa odcinki.
A jest spasowane, nie? Ciasno.
Nie, nie płynie nic. Tyle jest piachu. I co ma odbierać, jak nic nie płynie?
Gdzieś tam zalewa. A tu nie płynie.
Tak się takiego druta wkłada.
No, kicha. Ten nie wejdzie.
No patrz jak leci. Czy odbierze? Może niech tak będzie, czy nie?
Ja chcę połączyć tutaj.
No dobra. Słuchajcie, wsadzaliśmy druta w tamtą stronę, wiadomo, żeby sprawdzić drożność. No wszedł cały drut, także nie ma tam dalej jakby żadnego zatrzymania. Widzicie, że woda ruszyła. Wsadzaliśmy drut na odcinku między tą dziurą a tamtą dziurą. Jest to około 20 metrów. I nie mogliśmy druta przepchnąć. Ani z jednej strony, tata chciał jeszcze kopać tam profilaktycznie, żeby tam druta nie wsadzać, żeby sobie tutaj nie pozalewać tego rejonu jakby co. No ale kurde, zaryzykowaliśmy, chcieliśmy spróbować wsadzić drut od tamtej strony i też nie. I gdzieś w tym miejscu policzyłem, że na 7 metrach gdzieś jest zablokowane. I zobaczcie to, odkopaliśmy. I jakby drenarka była przerwana. Nie ma ciągłości drenarek i była zawalona ziemia. Dlatego ten drut nie chciał tak wchodzić, nie? Nie było niby korzonków, a drut nie wchodził, nie?
No bo szło bokiem, nie?
Zabite było tym, nie? A tam czujesz, że jest jakiś odcinek? Czy nie? Czy tam sama ziemia tak wypycha?
No będziemy kopać, nie?
Ale palcem nie idzie tam wyczuć? Czy tam brakuje 5? Nic nie czujesz, czy jest zakończenie jakiejś drenarki? Czy sama ziemia tam na razie jest, tak?
Nie wiem, to wygląda, jakby całej rurki nie było.
A tu kiedyś było kopane? Nie wiesz. W sumie my tego i tak byśmy nie robili, nie? Przecież byśmy tak tego nie zostawili przecież. Od razu jakie ciśnienie, nie? Jak odbiera. No nie no, krzyżówki raczej żadnej nie ma, co? Czy jest? Kurde, jaja będą jak będzie, że brakuje jednego odcinka. I to nic nadal. Dwóch odcinków brakuje chyba. Masz coś? Jest.
Niemożliwe.
Co?
To jest niemożliwe.
Spotkałeś się z czymś takim kiedyś?
Nie.
Moi drodzy, mamy koło godziny 18, od 8 rano. Walczymy tutaj, choć wy widzieliście poprzednie minuty, kiedy byliśmy tutaj rano. No i co? Zrobiliśmy tamto, zrobiliśmy tamto, się rozczarowaliśmy, bo było zakończenie drenarek. Jedna się zakończyła tutaj, znaleźliśmy drugą, też się zakończyła tutaj. I co dalej? Zaczęliśmy szukać innej żyły od tego bajorka tutaj mokrego. Udało się znaleźć. Zobaczcie, ile musieliśmy tutaj przekopać, żeby dojść. Kilka godzin szukania niestety znowu. Bardzo nie lubię tej pracy, bo to jest to robota niezapłacona, tak? Myśleliśmy, że nam się tu zawali. Było tak zawalone, szkoda, że nie mam tej kamerki GoPro. Takiego zapchania jeszcze nie mieliśmy w życiu, nie widzieliśmy. Tu jest nie sączek, tylko zbieracz. To już jest żyła o takiej grubej średnicy, o dużej średnicy. No i tu było takie ciśnienie, że jedną ręką nie mogłem zatamować. Przepływ około 500 litrów na minutę, jeżeli chodzi o taką drenarkę. Tata chciał, żebym wam pokazał, jakie powinno być ciśnienie, jak to wygląda po udrożnieniu tego węża, tego druta sobie schowam. Co tutaj było przyczyną tego zapchania? Tutaj nie była ziemia, tutaj był skrzyp, były korzenie roślin. No i to nam pozapychało. Było tak nawinięte, że ciężko było druta wyciągnąć. Tak się nawinęło na tą sprężynę na końcu. Dobra, już powiem wam, że mam szczerze dosyć. Weźmiemy sobie kłada i tam podjedziemy. Nagram to, co tata mówił, żeby dla was nagrać. Kurwa, no jestem tak wyjebany, wam powiem szczerze. Masakra. No ale trzeba było to zrobić, nie? No bo tu, no sami widzicie, no. Zobaczcie, tu jest wszędzie pustynia. Tu jest w tym miejscu pustynia. A tu normalnie byście mogli sobie stawek wykopać. Było tak dużo wody w ziemi. A tutaj na końcu, jak sobie poszliśmy do rowu, odpalę kłada, byście sobie zobaczyli.
Boguś już zawala tą ziemię, chcemy jeszcze dzisiaj rozwieść nawozy. Po takim udrożnieniu będziemy w stanie normalnie tam dzisiaj wjechać agregatem. Za 3 godziny, 4 godziny ten teren już znacznie się osuszy. Znacznie ten poziom wody spadnie, także jutro takie prace polowe jak najbardziej. Chodźcie, pokażę wam. Tutaj jak byliśmy na wylocie, to normalnie bulgotało, jakby się wam woda w czajniku gotowała. Takie ciśnienie tu jest. Czekajcie, gdzie to jest? O, troszkę to osłabło. I było widać, jak te korzenie, jak to wszystko wylatuje. Pewnie widzicie, jak jest mocno ziemia jakby zapylona, zamulona. Troszkę te ciśnienie opadło, ale cały czas widać. Na pewno jesteście to w stanie zobaczyć na waszych monitorach. I jak tam wkładaliśmy te dwie drenarki, żeby je złożyć, bo takie ciśnienie poszło, to jak trzymałem, no to nie mogłem ręką utrzymać. Było takie ciśnienie, naprawdę. Niesamowite ciśnienie. Kiedyś może coś wam takiego nagram. No kto jest rolnikiem, no to pewnie z czymś takim się mierzy, ktoś takie rzeczy robił. No a kto nie jest, no to tak w ramach ciekawostki, no. W ramach ciekawostki, coś innego, coś nowego. Niektórzy z zainteresowaniem takie tematy oglądają. No i tak to wygląda, tak to wygląda. Wracamy tam. Chyba będę powoli sprzątał sprzęt. Pozwijamy druty. I będę jechał do domu. Zakładać maszyny, rozsiewacz do dużego New Hollanda. No i tyle, ten materiał będziemy kończyć, bo jest bardzo długi. Także po całym ciężkim dniu no uzyskaliśmy jakieś tam efekty, tak? Na początku widzieliście, chcieliśmy dobrze, to tak jest jak czasem w życiu, w pracy, w różnych relacjach. Czasem ma się szczere chęci zrobić coś dobrego, a nie widać tego efektów, nie ma efektów tego. I tak samo tutaj. Fajnie wykryliśmy jedną nieprawidłowość, wyczyściliśmy coś tam, ale widzicie, nie było to główną przyczyną, dlaczego Boguś się tutaj topił na tym polu. Ale udało się to znaleźć. Dobra, słuchajcie, Tata mnie jeszcze poprosił, żeby ponanosić te punkty na GPS-a. Także ja już będę kończył ten odcinek. Ponanoszę to sobie, żeby potem w przyszłości nie mieć problemów tutaj z szukaniem tego, tylko mniej więcej plus minus z jakąś tam niewielką niedokładnością znaleźć te miejsca. I tyle. Dobra. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, zależy o której godzinie to oglądacie. No i to wszystko. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pozdrawiam. Zobaczcie jeszcze tutaj na sekundę. Widzicie, całą średnicą rury napiera woda. Ale widać, że odpływ też jest drożny, bo delikatnie podchodzi, ale automatycznie jest ta woda zabierana z powrotem, także jest ok. Dobra. Nanosimy na ten GPS. Mamy koło godziny 19. Zakończyliśmy pracę. Widzicie, Boguś zawala tą ostatnią dziurę po tym zbieraczu. Jestem tutaj na polu sąsiada i też dalekiej jakby rodziny. No i tutaj nagrywam dla Was i porobiłem fotki, bo mamy dzisiaj, tak powiedziałem, godzinę 19. Zobaczycie jutro, jak będziemy tutaj uprawiać lub sadzić ziemniaki, zobaczycie, że tutaj też tej wody już nie powinno być. Tak mi się wydaje, że tamten zbieracz, który przeczyściliśmy, też tutaj meliorował to pole, także tutaj już też no, sąsiad nie powinien mieć problemu z wjazdem na pole. Zobaczcie, duże, duże kolejne, duże szpury po akcji rozsiewania nawozów, bardzo duże straty. No i miejmy nadzieję, że również tutaj te pole nieco się osuszy. Także tak mi się wydaje, chyba że też tu są zawalone drenaże, także to też ciężko powiedzieć. Nie wiadomo, gdzie ta główna linia idzie, ale jak jest główna, to możliwe, że jak najbardziej tutaj jeszcze jakieś sączki gdzieś tu od nogi powinny iść i wszystko gdzieś tam wchodzi do naszego rowu, gdzie pokazywaliśmy Wam odpływ. Boguś, jak widzicie, zakończył, także kończymy ten ciężki dzień i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.